Hej, siema, z tej strony Michael Hunter. Puh, zapowietrzyłem się. No więc raz jeszcze. Z tej strony Michael Hunter, a to jest Call of Duty Mobile. Pierwszy odcinek. Po raz drugi nagrywany, więc no. Kuźwa. Wiem, że to będzie dosyć głupie posunięcie na start, ale jeżeli film ci się spodoba i chcesz zostać tu na dłużej, polecam zostawić subskrypcję na kanale i łapeczkę w górę pod tym filmem. Tak, wiem, chamskie wpierdolenie się, ale cokolwiek. Więc ta, właśnie. No. Kuźwa. Nie myślę, jest rano i nie myślę. Więc no. W poprzednim odcinku, jaki wrzuciłem na YouTube, tak, bo to mi tylko głównie chodzi teraz, mówiłem o... A, okej. O Q&A. Co nie? No to jest taki biznes. Bo jest A, za mało pytań, B, chujowe są te pytania i dlatego nie ma odcinka z tego, no więc nagrywam koda. Tak, nie wiem, co mnie wzięło na Call of Duty Mobile. Tak po prostu stwierdziłem, a dobra, nagrajmy se. Więc lecimy tryb Battle Royale. Co jest? No. Come on, level! Come on! Pu, komputer. Pu, telefon. Dobra. Jak zwykle się... TTP. Dobra, no to start. No i oczywiście... Jak zginę, lecimy drugi mecz. Jeżeli nie ma 20 minut, lecimy drugi mecz. To jest moja zasada. Musi być minimum 20 minut. No tak szczerze maksimum. Bo tyle chciałbym mieć materiału na dziś. O ty kurwa. To ja biorę sobie skauta. No i tak. Dźwięki mi się zepsuły. FPP, bo na nim mi się lepiej gra. Tak, czemu dałem tak, a nie inaczej? Bo wolałem mieć tak to. O, Rocket.
Chamski na start. Okej, 3 minuty, a co dopiero zacząłem grę. <laughs> Geniusz. Geniusz. No więc robimy takie coś i lecimy sami. Więc. Dobra, po co ja na mapę patrzę? Skaczemy na pałę przecież. Ta, moja strategia. Nigdy nie mam punktu wybranego. To jest dosłowna odwrotność mojej strategii z Call of Duty. PUBG'a mobilnego. Bo tam choć trochę jestem skupiony jest na miejscu, gdzie ląduję. A tutaj ląduję na pałę. No ale rzadko bym polecał taką strategię. Zamknijcie się. Nie polecam tej mojej strategii, bo możecie mieć nawet bardzo dobre miejsce do skakania, na którym jest mało osób. A, fajnie. No. Nie, ile on jest ode mnie. Pizdu, nie obchodzi mnie to. Gdyby był bliżej, to bym poszedł. No i położony typ. Naprawdę? Nie. Nie robię tego. Dobra, to jest w chuj daleko, nie obchodzi mnie to.
Za dużo milczę. Właśnie. Co do Q&A. Ja już tam wspominałem, że jest po prostu za mało pytań takich sensownych, bo niektóre pytania to są takie na pałę pisane, że są... Dla mnie one nie mają sensu większego, więc macie tutaj teraz pole do popisu odnośnie jakichś pytań co do gier i etc.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Git. Daj mnie to.
Chip terminal is almost ready.
Nie obchodzi mnie to. No, fajnie. Ktoś już tu był.
The safe zone is collapsing. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Airdrop has been delivered.
Jak goście nie umieją się strzelać, to po co ja im muszę pomagać? Gdzie to było? Bo są te schody... A, właśnie, tu. <laughs>
The revived flight will arrive in 1 minute.
To ja się tak tu schowam. Uleczę się. Straciłem wątek główny. O czym ja tu gadałem? A, Q&A. Powinienem to powiedzieć na początku tego odcinka, a teraz to mówię, jeju, a gubię się powoli. Tak, sam to stwierdzam, ja się gubię. Myk, myk, myk. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków z Call of Duty, zostawcie jak największą liczbę łapek w górę, bo to będzie mnie motywowało.
Airdrop has been delivered.
Daj mnie pan lasera. Tak, czemu się skupiam na rozgrywce?
The revived flight will arrive in 1 minute.
Zwiewamy. <laughs> Ta, 11 minut. Spoko, typy mnie zabiły, ale okej. Nie poddałem się. Kuźwa, skupiłem się na grze, a w ogóle zombiaki mnie rozproszyły, jeju. Dobra, jest 24 po. Ja nie mogę, ja pier, papier. Ksot, kot, co do jasnej kurwy nędzy było. Dobra, nieważne. Tak, jeżeli się dziwicie, czemu tak słabo gram, to nie, ja dawno po prostu nie grałem. Nie, nie to.
Tier 15, ja pier papier. Naprawdę? O, Meteor, tak, chcę to equip. Gwiezdny, to nie, ja go sobie chcę zostawić. Co my tu mamy? Naprawdę? Kolejne to, którego ja rzadko używam. Ojeju, nie, nie, nie. To mi się nie podoba. W ogóle muzyka jest za głośno. Wiecie co, jednak wolałbym polecieć teraz na frontline. Nie, nie frontline. Search and Destroy. Byleby było 20 minut. No, chyba że wolicie krótsze odcinki, to po prostu napiszcie w komentarzu. 10-15 minut. To, jeżeli to jest dla was max, to jest was... Tfu, gubię się sam w sobie. Raz jeszcze. Jeżeli chcecie krótsze odcinki, to napiszcie w komentarzu to jak mniej więcej chcecie odcinki. No. Więc... Nie, weźmy sobie snajperkę. Więc powiedzcie i ja się spróbuję do tego dostosować. Bo jednak to ja dla was nagrywam, a nie wy dla mnie, tak jakby. Więc po prostu się tym podzielcie. Ha! <laughs> Jeszcze jeden gdzieś typ został. Ha! <laughs> To było zbyt piękne. Po prostu ja się skupiam i 5 osób nie ma. No halo, guys, skupcie się. Bo większość to ja tutaj zrobię. Z moimi <laughs> chujowymi umiejętnościami snajperskimi. Po co oni za mną łażą, kiedy ja idę na moje stanowisko snajperskie? Zapewne idą na B, więc pasuje dać im tam wsparcie, nie na A.
Ha! Dobra, tym razem nie przeze mnie wygraliśmy, a przez rozbrojenie bomby. Spoko. Tak, skupiłem się, by wygrać. Dobra, dajcie mi to. Spoko. Dobra, lecimy na pełną jatkę. Bo jednak trochę tak głupio siedzieć i się kampić. Ha! Znowu! Znowu ja miałem ostatnie zabójstwo w tej rundzie. O, nie, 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 nie. Dajcie mi to. Bombka jest moja, bombka jest moja, bombka jest moja, bombka jest moja, jest. Okej, lecimy na... Tutaj. Leć ta pierwszy. Idźcie! Jak strzelają, to nie uciekajcie. Ja pierdolę. Myślałeś, że ciebie nie zauważę, typie? O cię kur... Jaki typ! Geniusz! Ideolo. O kurwa. Przegraliśmy. Ostatnia runda do wygrania, przegrana. A. <laughs> To było piękne. Dobra, tak. Bombka moja, bombka moja, bombka moja, bombka moja. Nie pozwolę jej nikomu mieć. Dziękuję. I lecimy tym razem na target B. Czekaj, tu są schody? Nie, tu nie ma schodów. Tu są schody. Tak. Zgubiłem schody. Okej. Dwie osoby padły.
Naprawdę? Aha. A, fajnie. Dobra. Jest 20 minut w zaokrągleniu materiału, więc no, git. Ładny final kill cam. Boom. Okej. Ta, zjebałem to na końcu. Dwie ostatnie rundy to były no, trochę głupio przeze mnie rozegrane. Wolałem mieć jednak snajperkę. I nie iść na główny ogień. Ech. Wcześniej w ogóle to było do 6. Dobra, zobaczmy, ile mamy zabójstw w takim razie, skoro mam. O, level up. Cieszę się z tego niezmiernie, to jest najlepszy skill. Tyle powiem. 14 zabójstw, proszę państwa. Co to kurwa ma być? Dobra, chodźmy tu. Nówka, ja go muszę mieć. To jest takie dobre. Słab. Chodźcie, panie. Tak, właśnie, działko za ciebie. I jest git. Mianowicie tak, może się jeszcze na ten temat wypowiem. To jest... Przez to widzisz wszystkich przeciwników. To zabija przeciwników, z czego się cieszę. To może być spoko, bo ci może wszystko wydropić, nawet to, czego nie masz. O, dobra. Mołotow byłby taki sobie. Działko jest o tyle lepsze, że je rozstawisz raz i może walić do każdego, kto jest w jego zasięgu. To w ogóle ja z tym miałem moją pierwszą maksymalną liczbę zabójstw. W ogóle mamy 20 minut. Chcecie jeszcze... Dobra, pokażę wam jeszcze na szybko, co żem zrobił kiedyś z moją snajperką. Tutaj, tutaj nie. Tutaj. Tak, właśnie tu. Dobra. Zombie. Nie, ja na zombie nie lubię grać. No więc tak, tutaj mamy mecz TT, który grałem przed chwilką. Wiktor, ile miałem tu zabójstw? 24. No to to było ładne. Ładna seria zabójstw. Tutaj to było to 14 zabójstw. Ale większość z tych wygranych to jest właśnie na tym. Na Frontline. Większość. Search and Destroy, ta ja dużo w to grałem. W ogóle patrzcie, ile ja tu mam wygranych. <laughs> Victory, victory, victory. 5 z rzędu. Ja szukam z... Nie jest Search and Destroy, <laughs> a z Frontline'a nie. Bo tutaj mam 27. Mi chodzi o moje 45. To jest 33, 27, 25. Nie ma tego? Naprawdę? Frontline. Nie, to nie było to. Też nie było to. Nie, nie. Kurde, nie ma, dobra. Moje wyniki w tym. Ta. Okej. Seria zwycięstw. Dobra, jest git. Więc ja bym tutaj zakończył z małą prośbą do was. Jeżeli chcecie serio więcej takich typów odcinków, gdzie <coughs> ja dosyć dużo mówię, pokazuję różne gierki, które mam i ogółem macie więcej materiałów na miesiąc, bo chcę wprowadzić regularność 2 razy w tygodniu, ale jest wyzwanie po to. 20 łapek w górę pod tym filmem i minimum 5 komentarzy z jakimiś pytaniami do Q&A sensownymi, nie takimi chujowymi, bo ja sensowne oznaczam serduszkiem. Tak, to jest mój sposób. Więc jeżeli chcecie większy przegląd gier, bo chyba tak to nazwę, to 20 łapek w górę, 5 sensownych pytań do Q&A i robię przegląd wszystkich moich gier. <sighs> Już 54 level, jeju. Że ja to wbiłem. Dobra, więc ja się z wami żegnam. To byłoby na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie. No w ogóle róbcie wszystko, co chcecie. Jeżeli chcecie mieć co 2 tygodnie taki przegląd gier, no to wiadomo. 5 komentarzy z dobrymi pytaniami, które ja oznaczę serduszkiem i 20 łapek w górę. No to byłoby na tyle. Ja kończę, bo muszę się zbierać na wyjazd, więc serdeczna arigato za oglądanie. Na razie.